Piotr Sochacki, trener Lubuszanina Trzcianka. Po zakończonym meczu, w którym Lubuszanin niestety, niestety dla Was przegraliście 1-4 z Iskrą Szydłowo. Powiedz parę zdań na temat tego meczu. Co tu się w ogóle wydarzyło?
Na wstępie chciałem pogratulować zespołowi Iskry bardzo dobrego meczu. Zagrali bardzo zdeterminowani. Wiedzieliśmy o tym, że to tak będzie wyglądało. Z przodu bardzo duża praca w ofensywie, dużo, dużo presowali i nie dali nam za bardzo spokojnie budować, ale może wbrew wynikowi za drugą połowę jestem bardzo zadowolony, jak mój zespół grał. Uważam, że z bardzo długimi fragmentami zepchnęliśmy zespół Iskry do głębokiej defensywy. Natomiast no, wiadomo, że w piłce nożnej liczą się bramki i ta skuteczność nie była dzisiaj zdecydowanie po naszej stronie. Natomiast zespół z Szydłowa praktycznie wszystkie sytuacje, które stworzył, wykorzystał i te sytuacje kończyły się bramkami. Prawda też jest taka, że nie ustrzegliśmy się błędów indywidualnych, na które gdzieś tam uczulaliśmy siebie i mówiliśmy sobie przed meczem, na co trzeba uważać. Trzy bramki, które padły właściwie po stratach takich, których mieliśmy się wystrzegać, także dla nas dobra nauka na to, żeby w przyszłości takich błędów unikać, ale tak jak mówię, mieliśmy fajną serię 5 meczy bez porażki, zespół Szydłowa teraz też, także uważam, że dwa czołowe zespoły ligi na chwilę obecną w tabeli. Jestem pod bardzo dużym wrażeniem tutaj pracy Romka i tego, jak zespół Szydłowa funkcjonuje. Myślę, że już śmiało można powiedzieć, że jesteście objawieniem tej rundy. Wydaje mi się, że tyle punktów przed rundą bralibyście w ciemno, także tylko się cieszyć, że tak to wygląda i gratuluję serdecznie naprawdę dobrego meczu, zwycięstwa 3 punktów i walczymy dalej. Zobaczymy, co będzie w kolejnych meczach.
Piotrek, ja Ci dziękuję za miłe słowa pod adresem Iskry Szydłowo. Byłeś zresztą parę lat w Szydłowie, wiesz, jak to od środka wygląda. I tak jak mówisz, spodziewałeś się, że to będzie ciężki mecz. I taki z podtekstem, bo i tu piłkarze powymieniani, jedni grali w Szydłowie, jedni grali w Lubuszaninie. Ale była sytuacja, jeszcze wrócę do meczu na początku drugiej połowy, gdzie mieliście rzut karny przy wyniku 3-0 i nie wiem, co by się zadziało, gdyby Krystian wykorzystał tego karnego. Nie strzelił i trochę skrzydła wam też podcięło, prawda?
Tak, to znaczy bardzo dobrze zaczęliśmy drugą połowę. Wręcz bym powiedział, że stworzyliśmy 3 stuprocentowe sytuacje w pierwszych 6-7 minutach. Co by było, gdyby, możemy sobie mówić. Natomiast no, Krystian nie strzelił. Strzelał wielokrotnie, także tu żadnych pretensji do niego. Też trzeba mieć na uwadze, że podejść do rzutu karnego to wcale nie jest taka łatwa sprawa.
dla strzelca, także nie będziemy robili tutaj żadnego problemu. Ja jestem z drugiej połowy naprawdę jestem bardzo zadowolony. Fajnie to wyglądało. Cieszymy się, że pokazaliśmy też charakter mimo niekorzystnego wyniku. Mieliśmy bardzo dużo sytuacji w przeciągu meczu. No, wygrywa zespół skuteczniejszy. Gdyby tak nie było, to myślę, że my byśmy mieli tych bramek mnóstwo tak naprawdę w tej rundzie już strzelonych, bo stwarzamy co mecz bardzo dużo sytuacji. Troszeczkę mamy problem z finalizacją, ale oby tylko takie problemy mieć, bo to jest gdzieś tam powiedzmy ten ostatni aspekt gry. Fajnie budujemy, fajnie wyglądamy w środkowej strefie boiska, fajnie presujemy, fajnie biegamy, także ja jestem bardzo zadowolony z zespołu z tego okresu ostatniego, jak wyglądamy i naprawdę no oby tak dalej. Trafiliśmy dzisiaj na zespół po prostu bardzo skuteczny i już się powtarzam, ale no naprawdę tylko się cieszyć, że są dwa zespoły takie w regionie, które grają tak fajnie w piłkę.
Przerwaliśmy tą twoją serię, tak jak mówiłeś, 6 wygranych po kolei, czyli widać, że macie potencjał, macie kim grać, macie z przodu bardzo dobry Bismarck, Good Luck, strzelają wam bramki i faktycznie ja się też cieszę i chyba Szydłowo się cieszy, że Lubuszanin będzie odbierał punkty naszym przeciwnikom.
No tak, no wiadomo, że każdy z nas gra na swój rachunek i będziemy starali się jak najwięcej punktów w tych trzech meczach zdobyć. Liga widać, że jest bardzo wyrównana, tabela jest płaska, także przed tą kolejką byliśmy na trzecim miejscu, równie dobrze za trzy kolejki możemy być na 10., musimy być uważni i robić punkty w kolejnych meczach. Mieliśmy bardzo duży problem przez ostatnie półtora tygodnia, też taki zdrowotny. Ja dziękuję za słowa, że w ofensywie wyglądamy fajnie, ale prawda też jest taka, że nasz najlepszy napastnik Paweł Wicher jest kontuzjowany. Z nim jeszcze mamy troszkę innych rozwiązań w rozegraniu i na pewno nam go bardzo, bardzo brakuje. Zdrowotnie obyśmy byli zdrowi, bo dzisiaj trzech zawodników właściwie zagrało tylko i wyłącznie na swoją prośbę i w czwartek jeszcze tak naprawdę nie wiedzieliśmy, w jakim składzie zagramy. Ja dziękuję bardzo chłopakom, że podjęli też rękawice i tu zupełnie ja nie brałem udziału w namawianiu żadnym chłopaków do grania, tylko oni sami chcieli podjąć rękawice, a to świadczy tylko, że jest fajny charakter i fajna, bardzo fajna atmosfera w zespole. No i oby tak dalej.
Bardzo ci dziękuję, bo praktycznie powiedziałeś wszystko to, co chcieliśmy usłyszeć. No i powodzenia na przyszłość. Zobaczymy się na wiosnę, wtedy w Szydłowie.
Tak, jasne, jasne.
I może wynik będzie inny.
Na wiosnę my wysoko wygraliśmy, teraz wy, także mam nadzieję, że znowu w nowej rundzie sytuacja się odwróci i 3 punkty będą dla nas. Natomiast no, chciałbym podkreślić też, że jestem bardzo emocjonalnie też związany jakby z klubem Szydłowa. Mam tam swoich przyjaciół w drużynie, w zarządzie, naprawdę chylę czoła przed wszystkimi i żeby tylko tak było w każdym klubie.
Bardzo ci dziękuję jeszcze raz na koniec za miłe słowa i no wygrywajcie, Piotruś, rób punkty i to będzie najlepsza wizytówka dla was.
Tak, róbmy my, róbcie wy, także żeby wygrywać.
Bardzo ci dziękuję.